Cześć, witam w moim kanale. W tym filmie powiem Wam, czym pryskać drzewka owocowe, krzewy owocowe przed chorobami grzybowymi. Listopad to jest bardzo dobry czas na wykonanie właśnie oprysków wszelkich drzew owocowych, brzoskwini, moreli, jabłoni, grusz, śliw, wiśni, czereśni. Może to się wydawać termin już dość późny, ale jest on jak najbardziej jeszcze dobry, dopuszczalny. Możemy pryskać i w tym filmie Wam powiem, czym, co spryskać, na jakie choroby. Więc jeśli ten film jest interesujący, to pozostań na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, podbijania filmów, do oglądania również innych filmów na moim kanale. I tak, tutaj mamy moją brzoskwinię, tu mamy morele i wiele, wiele problemów z owocowaniem tych drzew zaczyna się właśnie teraz poprzez kędzierzawość liści brzoskwini, chorobę, która występuje bardzo często na brzoskwiniach, na morelach. Jak widzicie, u mnie jeszcze na szczęście nie ma jakichś oznak tej choroby, ponieważ ja już te brzoskwinie, te morele opryskałem. O opryskach ogólnie był już jeden film z dwa tygodnie temu, ale dostałem bardzo dużo pytań, więc postanowiłem jeszcze raz wykonać, nagrać taki film zbierający wszystkie informacje, jakie są potrzebne do wykonania tej pracy. Więc brzoskwinie, morele możemy opryskać mocznikiem, mocznikiem pięcioprocentowym. Nie ma się co obawiać zawartości azotu w oprysku, ponieważ azotu raz, że teraz krzewy drzewa już nie pobiorą, jest za późno, więc ich nie popędzi do kwitnięcia, do wzrostu, do, do rozwoju nowych pędów. A sam oprysk bardzo dobrze podziała na zarodniki grzybów, które się, które się utrzymują na liściach, które się utrzymują na pędach, na gałęziach, również na podłożu. I jak wykonujemy oprysk? Oprysk wykonujemy teraz w temperaturze plus minimum plus sześć stopni Celsjusza za dnia, najlepiej w dzień, nie taki jak dzisiaj, bo mamy bardzo gęstą mgłę, bardzo, bardzo dużą wilgoć, więc wykonujemy w plus sześciu stopniach w, w suche dni. Pryskamy wszystko, liście, pędy, pień, jak również cały teren wkoło drzew. Drugim opryskiem, jaki możecie wykonać, jest to oprysk miedzianem. Miedzian w połączeniu z opryskiem mocznikiem Ograniczy występowanie bardzo wielu chorób, takich jak parch jabłoni, parch gruszy. Mocznik również zadziała tak samo na jabłonie, na grusze. Dodatkowo miedzian zadziała ochronnie na plamistość liści drzew pestkowych. Tak więc mamy całe spektrum tutaj chorób za-, zabezpieczonych, za, y, zatrzymanych przed rozwojem. I tak, pryskamy tak samo liście, gałęzie, pnie, pędy, y, pień, cały teren wkoło. Dodatkowo sprzątamy wszystkie liście, które są pod drzewami, tak żeby ograniczyć jak najbardziej występowanie, y, przetrwania po prostu zarodników tych chorób. Tu możecie zauważyć, kalina mi zakwitła. Tak teraz się prezentuje. Tam już magnolia zrzuca liście prawie wszystkie. I jeżeli nie chcecie stosować tych wszystkich chemicznych oprysków, tych oprysków, które, o których powiedziałem, możecie użyć, zamiast tych oprysków możecie użyć gnojówki ze skrzypu polnego, czy też ekstraktu ze skrzypu polnego. Jeżeli go nie zrobiliście w latem, sobie nie przygotowaliście, możecie taki ekstrakt kupić praktycznie w każdym centrum ogrodniczym. Ten ekstrakt również odkazi, również zabije te patogeny, również pomoże, a do tego jest naturalny. Nie jest to środek chemiczny, który, którego możecie, musicie się obawiać przed użyciem. Możecie go użyć i również mieć zdrowe, ładne drzewa. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, do oglądania innych filmów i do podbijania również filmu. Na razie, cześć.